Siemanko, z tej strony Figon, wasz youtuber. Dzisiaj gramy w Survival Gamesy. O, już się zaczęło. Dobra, przyda mi się jakaś... Trochę zepsułem. Załóż to. Dobra, klepiemy ją. Nie może mnie chyba trafić. Ale ja widzę, że ją trafiam. Dawaj, dawaj, dawaj. O, zaczęła mnie trafiać. Ej, sru. Może tamta broń nie zadawała obrażeń. <clears throat> No, jesteśmy na kolejnej arenie. I prawdopodobnie tamta broń nie zadaje żadnych obrażeń. Jest po prostu tak o. Może dlatego ja nie dostawałem w ogóle obrażeń. Także... Dobra. To wypadł. Daj mi łuk, daj mi to. To jest do czego? To jest do życia, to jest do staminy. Zrobimy tak. Tak, tak. Okej. To będzie lepsze. <clears throat> Próbujemy nie umrzeć, a przy okazji kogoś zadźgać. Trzeba lutować, lutować. Nie widzę innego sensu. Okej, mogę w krzaki wejść. Będę prawie niewidoczny. Parkour. Dobra.
Zamienię to z tym. Tu widzę skrzynkę. O, ja tym mogę rzucać i chyba wyrzuciłem swoją broń. Świetnie. Wezmę to w takim razie. Nie wiedziałem, że to mogę wyrzucić. Nie chciałem tego wyrzucić w sumie. Dobra. O! No dawaj, gościu. Nie mieszaj się, gościu. No i... Ja nie wierzę, nie? Gościu się miesza i jest taka sytuacja, że jeden przegra, ale drugi, który walczy z tym pierwszym, też przegra, bo się trzeci wmiesza. Nie ma nadteamowania, to jest po prostu no, przypadkowa sytuacja w walce, gdzie ktoś musi po prostu zginąć. Najlepiej by wychodziło, żeby z nikim nie walczyć, może to też wyjdzie chyba nawet lepiej. No. Łatwo, mam włócznię. Daj mi to. No i gościu już mnie atakuje, pomimo że PvP się jeszcze nie zaczęło. Dobra. To są od staminy, także ciężko, ciężko. Skrzynka do góry mnie tutaj interesuje bardziej. No wskocz tu. Daj mi to. Okej, to się bardziej przyda. Rybka wiadomo, tutaj. Rękawice mam mi założyć. To jest lepsze. Łuk. Strzały tu, żebym widział. Dobra, lecimy dalej, Explore. Dobra, podleczę się, bo spadłem. Będzie ciężko, jeżeli ktoś mnie zaatakuje. Może zamiast ryby będę jadł serek. Daje więcej... Nie więcej, tylko lepszy boost. To jest za duży ten. Z tej strony? Jak tam wejść? Tędy? Pewnie tak. <clears throat> Okej, tym mogę rzucać. To mi nie znika od razu.
O, maczuga. Dobra, to będzie jednak lepsze. <laughs> To jest regeneracja staminy, a to? To jest życie. Zrobimy to w ten sposób w takim razie. No nie wierzę. Dobra, nie chcę, nie wiem, ile zostało graczy w ogóle, to jest też ciężko stwierdzić. Ale mam pewność, że nikogo nie było z tej strony. Mam tę pewność dlatego, że to nachodzę na skrzynkę. To jest pusta. Bomba, okej. Próbujemy sobie bombą kogoś rzucić. Okej. Ciężko by było, jakby można tutaj craftować, nie? O, skrzynka. No i to się nie dziwię, że nikt tego nie widział. Dlatego wezmę sobie tą kuszę. Jestem zawiedziony sam sobą, bo strzeliłem wszystkie strzały, jakie miałem. Wszyściutkie strzały. Jak znajdę strzały, to może kogoś znajdziemy jeszcze. Jakieś żelazne spodnie. Nie wiem, gdzie są wszyscy. Może na środku? A ja chodzę wokół. Fajnie było, jakby pokazywało, gdzie kto jest. Wtedy mógłbym kogoś szukać.
Bo tak to ja chodzę po mapie i nikogo nie widzę. Jest gościu na środku. Dobra, idę go zaatakować, bo przecież... Dobra mi. Nie no, nie wierzę, nie? Przegram tylko przez to, że on się teleportuje. Naprawdę. Tylko dlatego przegrałem. No dobra. Jak tak ma być, no to niech tak będzie, nie? Przegrałem, to przegrałem. W każdym bądź razie, jeżeli jesteście... No nie wiem, inaczej, jeżeli wam się film podoba, zostawcie łapkę w górę, bo jeżeli wam się podoba film, to i algorytmowi się ten film podoba. Przez to będzie nas więcej. A jeżeli jesteś nowy, no to zostaw subika. Wiecie, jak to działa zresztą. Także, no. Dla mnie będzie miło. Będziecie mieć więcej filmów. Większy content. Nie? No. Uuu, inna mapa. Ta jest moja. Ta skrzynka jest moja. Czaisz? Ty. Gościu. Ta jest moja, rozumiesz? Moje. Łatwo. Mówię łatwo, ale zaraz zginę.
No dawaj, co ty? Mojego killa zabrał, halo. Ty, topory w PvP są OP. Topory w PvP są OP. Ja pierdzie... Gościu miał żelazną zbroję i przepierdzielił przeze mnie. To jest od staminy, to jest od życia. To idzie tu, to idzie tu. Nie, pomyłka, to idzie tu, to idzie tu, to idzie tu, to idzie tu. Ładnie. To jest lepszy hełm, lepsza jakość, niezużyty. Dobra, załaduj mi tą kuszę. To wezmę, żeby nikt tego nie miał. Niepotrzebnie chyba leczenie wziąłem. No uciekaj, kur... Okej, rozumiem, czyli w sytuacjach, kiedy mam mało życia, już umieram, nie mam jak uciec. Po prostu mam umrzeć. Okej, okej. Wszystko wiem. Ale to i tak może będzie zastosowane w następnym filmie, bo ja już kończę na dziś. Trzymajcie się. Do usłyszenia następnym razem. Siema.